Patrz, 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 patrz <laughs> patrz na tego topa.
Ława.
Na kogo?
Na topa. <laughs> Jaka faza.
No.
Graves.
Lubię tego topa, nie?
Ty w ogóle go z hydry Rudy obijasz, wiesz o tym.
Wiem, mówił mi to, że go to boli.
Dobra, zajeb mu, zajeb mu teraz.
Nie, zostaw go.
<laughs> Jezus Maria.
Nie, ta szmata ona się zabije. Albo nie?
Zostaw, zostaw, nie bijemy ich, nie bijemy ich.
Aby nie. Coś! Ej, Gragas, pedale, no.
Dawaj.
Nie, nie.
Jezus Maria, co za... <laughs> You people.
<laughs>
No nie mogę z tym, a nie?
It's okay,
Jest kurwa jakiś naćpany, nie?
<laughs> Jest tak.
Ja już tam kipi idę, zostaw farmę jak możesz.
<laughs> My feels will never change.
Tak mi głupio, że zabiłem tego Yasuo.
Weź, przeprosiłeś go w ogóle?
Tak, no zobacz sobie na czat.
A, it's okay, okej, łapię. Co jest? Zagapiłem się na topa, no! Kurwa, śmierku ty.
No Jezu, to był klon. Don't leave me. I will think of you. Nie, zostawcie Yasuo.
Hello. Sorry.
Czemu to zrobiłeś?
Ty kurwa jebana.
<laughs>
<laughs>
Jezu, Krzysiu, jesteś taką cebulą typową.
O, jesteś w chuj cebulą. Powinieneś wypierdalać. A, w sumie.
Waliłeś? Aha, okej.
Ja go dodaję jako kumpla, nie? Of our back family? The fuck? Big family. <laughs> Love me back.
Love my.